Tradycja to element, który łączy dzisiejszych nas z osobami i kulturami, które odeszły do historii. Taki pomost, który nie pozwala nam zapomnieć, że ktoś przed nami chciał sprawić, aby ten świat był troszeczkę lepszym miejscem. Według mnie wcale nie musi polegać na spektakularnych czynach. Przecież tradycje mogą być rodzinne, zawarte w małych gestach, których wartość jest rozumiana całkiem inaczej niż ta banknotowa. Moim zdaniem najpiękniejsze są tradycje z przypadku, bo nie wszystko w życiu można zaplanować, a czasem to, co dzieje się poza naszymi przewidywaniami, te niespodziewane, ale miłe smaczki przyjemnie się wspomina. Chwila, ale to program o samochodach. Tradycją, która wyszła u mnie jakoś tak w praniu, jest kupowanie prospektów do każdego samochodu, który posiadałem. Ostatnio kolega spytał się mnie, czym one właściwie są, dlatego pokrótce wytłumaczę. Dziś, żeby sprawdzić wyposażenie i dostępne kolory nowego wozu, wystarczy parę klików w konfiguratorze. Jak wiadomo, samochody są troszeczkę starsze od internetu, dlatego wcześniej odbywało się to w formie papierowej. Na samym początku były to reklamy w gazetach, gdy jeszcze nie było tych motoryzacyjnych, można było je znaleźć w czasopismach lifestyle'owych, co świetnie prezentuje Lil... Lisil... Dobra, wiecie co, nie będę udawał, że znam francuski, czyli najstarsza gazeta z moich zbiorów. A potem to wszystko ewoluowało w samodzielne foldery nazywane prospektami, które są kopalnią wiedzy, nie zawsze zarchiwizowanej przez internet. Tą niezdjęciową trzeba jednak brać przez sito, bo nikt nie wali kitu tak dobrze jak producent na temat swojego samochodu. Nawet pan Andrzej z tego filmu.
Proszę pana, co to jest?
No numer identyfikacyjny pojazdu.
A gdzie powinien być? No gdzie on powinien być?
Czapka się w samochodzie. Ale jak robię naprawę i coś i jak to wszystko rozkręcam, to...
Proszę pana, pan przy naprawach urywa tabliczki?
Aha, jeszcze pan wyciął, nie? Po co?
Firma stara się przeważnie jak najlepiej zaprezentować swój wóz i o tych biedniejszych wersjach na czarnych zderzakach przeważnie milczy. Dlatego bardzo podoba mi się szczerość Nissana. Wiedzieli, że sprzedając Micrę K jedenaście nie ma co udawać Greka. To mały, tani samochodzik, dlatego bez krycia się przedstawili już na samym początku broszury czerwoną pięciodrzwiówkę, która na wyposażeniu nie ma nic, poza dodatkową parą drzwi. Skąd to wiem? Bo żeby tradycji stało się zadość, kupiłem prospekt. Mili Państwo, poznajcie Piłeczkę, czyli mój pierwszy samochód japoński i chyba mój pierwszy w miarę normalny samochód na co dzień. Gdyby porównać ewolucję samochodu do ewolucji człowieka, Forda Model T nazwałbym Australopitekiem, dwa C V Neandertalczykiem, Peugeota dwieście pięć Homo sapiens bazgrającego gołe baby w jaskini, a Mini porównałbym do korposzczura. Co nie pasuje do tej układanki? Po pierwsze, Mini znalazło się tam chyba tylko przez pomyłkę, bo małe jest w tej chwili tylko z nazwy.
Po drugie, brakuje w nim ogniwa łączącego brodacza z maczugą i zastanawiającego się nad sensem życia White Collara. Łącznikiem tych dwóch wersji Homo samochodicusa jest moim zdaniem Micra K jedenaście. Chodzi o to, że nie tylko zlazła z drzewa, ale jest już w pełni ucywilizowana. To dalej samochód niewielki, co zresztą nie jest specjalną niespodzianką przy takiej nazwie i kuleczkowatym designie. Jednak patrząc na nią bez punktu odniesienia, ciężko powiedzieć, jak mała w rzeczywistości jest, a jest zdecydowanie mniejsza niż się spodziewacie. Ta bestia całkiem sprytnie wykorzystuje miejsce, bo nie będziecie szorowali brwiami o własne podeszwy, żeby upchać się za jej kierownicę. Zerkniecie w przód i zobaczycie, że jakieś dziesięć centymetrów od waszego nosa kończy się zderzak, a tylna klapa znajduje się praktycznie tam, gdzie wystaje metka z waszych majtek. Jest wręcz nieprzyzwoicie mikra. Tak wąska, że w lusterku będą wam zasłaniały widok zagłówki. I to nie te na tylnej kanapie. Swoją drogą jeszcze nie widziałem, żeby w jakimś samochodzie to zagłówek był najbardziej miękką częścią fotela. No jest skubany jak podusia. Zdrobnień będzie tu więcej, bo to, przez co dmucha powietrze, ciężko nazwać inaczej niż nawiewikami. Gałeczka biegów jest tak mała, że pierwszy raz w życiu nie do końca wiedziałem, jak ją chwycić. To samo jest pod maską. Spójrzcie tylko na akumulatorek. Albo koreczki od płynów. No jak nic, gdybyście zgubili któryś z nich, można by podmienić go zakrętką z butelki po mleku. Albo po pudliszkach, co zresztą zrobił poprzedni właściciel. W tej całej małości Micra nie wygląda pokracznie, bardziej sympatycznie, a to dlatego, że jest proporcjonalna, po prostu skurczona porówno w każdym wymiarze. Wywodzi się z samochodów miejskich, ale nie takich cztero i pół metrowych, wycierających sobie mordę tym określeniem. Wyobrażacie sobie dziś trzynastki na aucie segmentu A, albo żeby następna generacja samochodu była krótsza od swojego poprzednika? No, a taka była właśnie K jedenaście. Stare geny w ewolucji mają to do siebie, że jak kość ogonowa w naszych tyłkach, zaczynają znikać i robić miejsce dla nowych cech. Nic dziwnego, że i w ciele Mikry zaczęły pojawiać się nowinki genetyczne. Nie lubię określenia złote czasy motoryzacji, ale piłeczka to przedstawiciel rodziny kulturalno-silnikowatych rzędu nie psuje. Jest punktem przecięcia prostoty w naprawach oraz komfortu. I mniej więcej od tego czasu samochody ugruntowały kompletną bezobsługowość, natomiast z każdym kolejnym pokoleniem stawały się coraz mniej przyjazne w ewentualnych naprawach. A ja nie będę was oszukiwał. Najważniejszy w samochodach jest dla mnie design, który dziś jest rozwinięty jak nigdy przedtem. Ale nie znoszę samochodów jednorazówek, w których producent specjalnie uprzykrza życie użytkownikowi przy naprawach, czy specjalnie konstruuje jakiś element w taki sposób, żeby się spieprzył. Motor Mikrusa to właśnie taki szczytowy punkt rozwoju przed niepotrzebnym komplikowaniem. Jest rozrząd na łańcuchu, dwa wałki w głowicy, wielopunktowy wtrysk, przyzwoita pojemność jak na tą klasę auta i w zasadzie nic więcej. Żadnych zmiennych faz, bezpośredniego podlewania gazoliną, doprężania. Jedynym dodatkiem jest po prostu dobre poskładanie całości, żeby tłuc kilometry tym małym pudełeczkiem. To odbija się w jeździe, bo słyszycie?
No właśnie, jak na trzydziestoletni wóz nie za wiele się odzywa. Takie małe autka bardzo często potrafią zaskoczyć osiągami i głupio mi to przyznać, ale moja Micra ma taki czas do setki jak mój Polonezu. Prowadzi się trochę dziarsko, waży tyle co nic i przyspiesza od dołu, jakby siadła na mrowisku, ale wyżej pokazuje, że ona jest z natury pacyfistą. Tak tylko żartowała i nie ma co robić afery o jakieś osiągi sportowe. Wąskie kółka i miękki zawias jest do parkingowych piruetów, a nie time attacku. Ale gdy trzeba przepchać się przez miasto, potrafi być zadziorna. Tak z przymrużeniem oka. Miłym porównaniem była bazowa jednolitrówka mojego koleżki, którą użyczył mi w dniu zakupu. Jedzie ona wolniej od piłeczki, bo piętnaście koni mniej to w przypadku tak małego autka gigantyczna różnica. Natomiast nadrabiała prowadzeniem. Gwint i szersze opony potrafią całkowicie zmienić rozbujaną serię w zwartego go-karta. I na dobrą sprawę dokładnie to samo zrobił Nissan w wersji Super S. Nieco dodał make-upu z spoilerowania, poprawił wnętrze na sportowsze, wrzucił tarczę na tył, skrócił przekładnię kierowniczą, ale silnik jest dokładnie ten sam jak w mojej piłeczce, co do kucyka mechanicznego. I nie było to wtedy nic dziwnego. W tak lekkim i małym samochodzie każdą z tych subtelnych zmian będzie czuć na tyłku. Dlatego zawsze trzymałem kciuki za jakiekolwiek prywatne modyfikacje, bo zwłaszcza takie niewielkie pudełeczka aż się o to proszą. Tuning to nie tylko projekty za grube dziesiątki tysięcy i lata spędzone w garażu, ale to też wszystkie prostsze zmiany, kombinowanie jak tu wymyślić coś oryginalnego i poprawić serię, choćby o te pół procenta w wyglądzie i osiągach. A jak uda się to zrobić rozsądnie cenowo, własnymi rękami, szacun razy dwa. To mnie wzięło na rozkminę, bo ubolewam nad tym, że czasem zdarzy się maruda. No kolego, bez siedemdziesięciu kafli odstawieniu tego na salonówkę i co najmniej dwa J Z pod maską to się nawet nie ośmieszaj. Bo to czyste frajerstwo. Każdy od czegoś zaczynał i wśród moich kumpli właśnie te nieidealne pokemonowe startery, walka i nauka na nich to jedne z najlepszych wspomnień, które dały nam podwaliny do kolejnych aut, projektów, no i wieloletniego uzależnienia od tych mechanicznych puszek. Ups. Z racji mojego zamiłowania do dziwnych samochodów nie przemilczę tego, że gatunek K jedenaście miał dosłownie całe multum nietypowych odmian. Z tych Nissanowskich warto wymienić Azteka, którego pokochałbym całym sercem ze względu na umaszczenie godne T V R-ów, Cabrio, bo to jedno z ostatnich mikro droptopów na popularnym małym aucie. Zresztą ich kompletną anihilację zawdzięczamy następnej generacji, o tej. A że Micra idealnie wpadła w czasy mody na retrofronty, to nie mogła przed nimi uciec. Z fabrycznych były do wyboru aż cztery wersje, każda nazwana od stylu tańca. Oczywiście ograniczenia puściły już całkiem poza domem producenta i chyba nie było tunera, który nie wziął jej na tapet. Mitsuoka, Kopel, Retrofront dowalił nawet Tommy Kaira, co w sumie jest ich najdziwniejszym projektem, bo na co dzień zajmowali się czymś takim. K jedenaście była też podstawą dla pierwszej generacji Cube'a, miała wersję sedan, kombi. Kruca to miało chyba każdą możliwą odmianę. Micra raczej nie pozwoli wam zbankrutować. Najtańsza nowa opona? Stówka.
Amortył pięć dyszek, filtr paliwa mniej niż dycha. A gdy wywalicie w barierkę, inna Micra będzie kosztowała was mniej niż lodówka. Gdybyście jednak nie postanowili jej kasować o przydrożny słup, dzięki gazotanowi taki piękny wynik będziecie widzieć co każde sto kilometrów.
Jedną rzecz Japończycy przemyśleli bardzo dobrze, to są te dywaniki z tymi ząbkami, bo rzucicie je byle jak i one się praktycznie nie przesuną. No dosłownie to działa prawie jak drzep. Natomiast gorzej jest, jak chodzi o intuicyjne zamykanie i otwieranie wszystkich zamków. I przynajmniej w Polonezie tak jest otwieranie. A tutaj to samo jest z klapką. Podchodzicie i intuicja mówi: przekręć w lewo, żeby otworzyć. A to gówno, trzeba w prawo. No i tej konsekwencji na przykład nie ma z drugiej strony, bo przekręcacie w prawo i to już jest zamykanie. A tu jest otwieranie.
K jedenaście to najzwyczajniej przyzwoite daily, kusząca alternatywa dla Seicento czy Lupo. Micra wykonuje swoje obowiązki bycia wozidłem fantastycznie. Jest po prostu sobą, małą piłeczką miejską. I za to ją doceniam, bo nigdzie nawet nie stara się na siłę udawać, że ma ambicje na cokolwiek więcej. Jeżeli jesteś na tym etapie życia, że w zasadzie masz gdzieś co myślą inni i potrzebujesz czegoś do wożenia bułek z sąsiedniego miasta, to Micra będzie wspaniałym kompanem. Wsiadając do niej pomyślisz raczej nie o przeżyciach ze wspólnej przejażdżki, a o tym, co cię spotka w miejscu, do którego nią jedziesz. Bo droga może być celem, ale czasem to, co się znajduje na jej końcu,